Namaste. Dziękuję Ci, że ze mną tutaj jesteś. To pierwszy film z serii High Five, czyli 5 prostych zasad, tak żeby łatwo było Tobie rozpocząć lub kontynuować praktykę. Zaczynamy od bardzo istotnej kwestii, kwestii nadgarstków. Weź wdech i spokojnie wypuść powietrze. Kontynuuj w ten sposób, obserwując spokój w swoim wnętrzu. A może dostrzegasz tam jeszcze jakieś inne emocje? To też jest ok. Skieruj uwagę na nadgarstki i zadaj sobie pytanie, jak się mają moje nadgarstki. Uświadom sobie, że Twoją intencją na tę praktykę jest zdrowie Twoich nadgarstków. I z kolejnym wdechem unieś ręce nad głowę, spleć dłonie i wypchnij wnętrza do nieba. Możesz zamknąć oczy i mocno, mocno wyciągnąć się w górę. Oddychaj tu swobodnie do dolnych żeber, a z kolejnym dowolnym wydechem powoli zacznij opuszczać ręce do czubka głowy. I kontynuujemy z wdechem, unosimy ręce, a z wydechem opuszczamy je do głowy. Rób to w swoim tempie, w rytmie swojego oddechu. Ostatni raz. Następnie połóż dłonie na barki, tak żeby 4 palce były na górze, a kciuk z tyłu. I znowu z wdechem unosimy tylko łokcie. Staraj się nie ciągnąć barków pod uszy, a z wydechem opuść łokcie. Jednocześnie ściągaj barki w dół. Wdech.
Teraz ręce przy uszach, tak jakbyś chciała pokazać mi wnętrza dłoni. I teraz te dłonie na wdechu będą się spotykać w ten sposób grzbietami za głową. Co jest ważne, czego pilnujemy, żeby głowa nie pomagała za mocno, żeby nie wychodziła do przodu. Więc jeszcze raz, ręce przy uszach i na wdechu. Nawet cofaj głowę troszeczkę, żeby utrudnić sobie zadanie. Połącz dłonie grzbietami i wróć. Pokazuj wnętrza dłoni do przodu. Na wdechu łączysz grzbiety dłoni. Na wydechu pokazujesz je do przodu. I znowu. Moje tempo to tylko sugestia. Ty pracujesz w zgodzie ze swoim oddechem. Jeszcze jedno powtórzenie. I opuść ręce. To było wprowadzenie, rozgrzewka przed rozgrzewką. A teraz ćwiczenie numer 1. Zaciśnięte w pięści dłonie wyciągnij przed siebie, obniż barki. Bez obciążenia zginamy tylko nadgarstki do wewnątrz i na zewnątrz, kierując dłonie. Do wewnątrz, na zewnątrz. Spróbuj cały czas pilnować ściągniętych w dół łopatek i barków i prostych łokci. O tyle, na tyle, na ile to możliwe. I pracujemy. Staraj się zacisnąć trochę mocniej pięści i pracować na maksimum swoich możliwości. I jeszcze przez chwilę, jeszcze przez chwilę pracujemy w poziomie. O tak. I rozluźnij dłonie. Teraz daj ręce przed siebie, pokazując wnętrza nadgarstków i ściągając palce mocno w dół. Palce są aktywne, rozczapierzone, a później pokazujemy do siebie wnętrza dłoni i w dół. Ściągnięte łopatki, barki w dół, dłonie do przodu i na siebie. Do przodu, na siebie. Kontynuuj. Świetnie. A teraz zaciśnij pięści, wyciągnij je znowu przed siebie i pełne krążenia najpierw na zewnątrz. Zwróć uwagę, tym razem zacisnęłam kciuki w środku. I zmień kierunek okrążeń.
I opuść ręce. Rozluźnij barki, rozluźnij dłonie, palce. Przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Ja sobie usiądę inaczej, Ty też w każdym momencie możesz zmienić swoją pozycję i pamiętaj, możesz nawet siedzieć na krześle. Teraz nie chodzi nam tutaj o to, jaką pozycję przyjmujesz. Interesuje nas górna część ciała i nadgarstki, nasze ręce. Teraz będziemy sobie dawać obciążenie, będziemy się ze sobą siłować. Najpierw chwytamy się w ten sposób. Zdaje się, że to może być jakiś gest zwycięstwa. Zaciskamy dłonie. Wybierz. Niech powiedzmy u mnie to będzie najpierw lewa ręka, jest tą, która ćwiczy, a prawa stawia opór. Więc zaciskam i myślę o tym, że lewą chcę zgiąć, tak żeby ona siłowała się z prawą, czyli zginam ją w ten sposób. I siłuję się, siłuję, prawa stawia opór. Super, zmieniamy. Dalej będzie pracowała lewa ręka. Przyłóż prawą od góry i lewą napieraj na otwartą prawą dłoń. Napieraj, napieraj, napieraj. Uważaj na barki, ściągnij je w dół, mostek do góry. Oddychaj. Mimo tego, że się siłujemy, chcemy cały czas oddychać. Ok? Zmieniamy. Prawa ręka od dołu, a lewa na nią napiera. Mocno, mocno, jakbyśmy chcieli ją takim ruchem, jak przy uderzeniu młotka, pracować. Napieraj, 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 napieraj. Super. Teraz od grzbietu stawiamy opór, a grzbietem naciskamy na prawą dłoń. Na maksa, na maksa, na maksa, na maksa, na maksa. Zmiana. Wnętrze dłoni, pięści naciska na prawą dłoń. I tutaj możesz eksperymentować. Może być bardziej zgięta dłoń, może być wyprostowana. Zobacz, co będzie Ci się wydawało być najbardziej skuteczne, najbardziej potrzebne. I rozluźnij. Możesz wykonać kilka okrążeń barkami. Zaobserwuj, jak się czują Twoje nadgarstki. Na pewno czujesz różnicę w lewym i w prawym. Wyrównajmy to. Znowu siłujemy się. Jeżeli były palce lewej od dołu, teraz palce prawej będą od dołu i próbuję ją zginać do siebie. Nadgarstek zginam do siebie i siłuję się, siłuję się, siłuję się. Zaciśnięte i siłuję się.
Super, rozluźnij. I teraz prawa dłoń w pięść, lewa od góry i dalej napieram. To jest aktywne, chociaż niewidoczne. I lewa dłoń od dołu, prawa od góry. Napieraj. Prawą ciśniesz w dół. Super. Od zewnątrz i napieram. Pamiętaj, chcesz, żeby to była praca nadgarstka. Nie musisz uciekać gdzieś daleko, nie musisz pracować ręką. Skup się na swoim nadgarstku. Zmieniamy. Teraz od wewnętrznej strony idzie dłoń i napieram prawą ręką, tą, która jest w pięści. Dobrze jest, żeby któraś część Twojej uwagi cały czas była skierowana na oddech i pilnowała, by był on płynny, łagodny, niewymuszony. Żeby cały czas był przede wszystkim. Super. I rozluźnij. Kilka okrążeń barkami. Poruszaj miękko nadgarstkami. I przejdziemy do obciążenia. Zastanawiam się, czy zrobić to w klęku podpartym, czy w oparciu, ale myślę, że klęk podparty będzie lepszy. Ale jeżeli masz ścianę, a z jakiegoś powodu nie możesz wykonywać klęku podpartego, bądź nie chcesz, to samo, co za chwilę pokażę na ziemi, można wykonywać na ścianie, opierając się o ścianę. Nasz ruch będzie wspinaniem się na palce. Jest to ćwiczenie trzecie. Wspinanie się na palce. Będziemy unosić same nadgarstki, a palce zostawiać na ziemi. Mam nadzieję, że będzie to widać. W klęku podpartym wygląda to w ten sposób. Palce są szeroko rozczapierzone. Unoszę nadgarstki. Nie myśl proszę o unoszeniu ciała. Często spotykam się z tym, że próbujemy zaangażować tutaj nasze ciało i unosić je bez użycia palców nadgarstków, a my tu właśnie te nadgarstki chcemy wzmocnić. Dlatego pępek do kręgosłupa i spróbuj chociaż odrobinkę oderwać nasady dłoni, nadgarstek od ziemi. To może być trudne, nie twierdzę, że nie, Ale spróbuj poczuć tę pracę właśnie w nadgarstku bez angażowania wyjątkowo reszty ciała. Zgodnie z dotychczasową zasadą barki są daleko od uszu, łopatki próbujesz przybliżyć w dół pleców. Spróbuj ostatni raz i wycofaj pośladki na pięty, ręce wracają na kolana, rozluźnij dłonie. Bardzo łatwym ćwiczeniem na przygotowanie i zadbanie o zdrowie nadgarstków jest też ćwiczenie czwarte. Rozkładamy ręce szeroko do boku, palce rozczapierzone i będziemy je dynamicznie zaciskać i otwierać. Nazywam to gwiazdkami, słoneczkami. Staramy się tutaj dać jak najszybsze tempo pracy, jak najwięcej siły, dynamiki. Nadgarstki mają się palić i ten ogień idzie od nadgarstków po same łokcie. Mogą też palić ramiona, to jest wszystko ok. Jeszcze, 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 jeszcze. Możesz się pobawić. Może to odciągnie Twoją uwagę od tego wysiłku, od tego palenia. Kciuk raz do środka, raz na zewnątrz, raz do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz. Super. Jeszcze, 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 jeszcze. Pozwól, żeby te nadgarstki naprawdę poczuły inną pracę niż na co dzień, żeby poczuły, że o nie dbasz. Jeszcze, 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 jeszcze. I uwaga, i luźno opuść. Weź wdech, poczuj ulgę. Świadomie rozluźniaj dłonie, nadgarstki, ramiona. Wspaniale. To były 4 ćwiczenia, ćwiczenia wzmacniające i na koniec dla zdrowia oczywiście niezbędne rozciąganie. Ręka w dół. Najważniejsze, co zapamiętasz z tego rozciągania, to by zawsze chwytać dłoń, palce razem z kciukiem, czyli jeżeli od góry palce są razem, kciuk też, ściągamy łopatki i nie spiesz się.
Rozciągamy teraz prawą rękę, czyli lewa, która jej pomaga, ściąga skórę w dół i przyciąga prawą rękę do wewnątrz. Prawą dłoń przyciska trochę. I znowu nie chcesz bólu, więc bądź tutaj dla siebie łagodny, łagodna. Zmieniamy. Dłoń idzie wewnętrzem do zewnątrz i pamiętaj, najważniejsze, chwytam razem z kciukiem, głaszczącym ruchem w dół i palce do siebie. I rozluźnij, zmieniamy stronę. Głaszczącym ruchem w dół i do wewnątrz, do siebie. Zmieniamy kciuk razem z palcami. I z kolejnym miękkim wydechem ręce wracają na kolana bądź wzdłuż ciała. Zamknij proszę oczy. I to już. Piękna praktyka, łagodna, wprowadzająca i dająca Tobie bezpieczeństwo, zdrowie nadgarstków.